Made it through the fire, how did I survive? Yeah, money, women, power, gotta feel alive. Talent don't expire, she can feel it through the night. It's a different sight, uh.
Ania Jałocha z nami, Ania zwycięska na gali F S C siedem. Gratulacje.
A dziękuję bardzo. Hejka wszystkim.
Co tu dużo mówić, no rewelacyjny pojedynek, tak jak wczoraj sobie rozmawialiśmy, że kobiety są w tej klatce zawzięte, nieugięte. Nie, nie skończył się ten pojedynek na pełnym dystansie, ale akcji było tyle, że można było obdzielić naprawdę kilka tutaj pojedynków. No działo się sporo, więc opowiadaj, Aniu, jak już ochłonęłaś gdzieś tam na trybunach z kibicami, z wszystkimi zbiłaś pionę. Jak to z twojej perspektywy wyglądało? Czy jeszcze gdzieś to buzuje w tobie wszystko?
No ogólnie jeszcze buzują we mnie emocje. Ja się tak cieszyłam, że to po prostu było można zobaczyć po mojej reakcji, jak moja ręka już poszła w górę. Ja się tak cieszyłam, skakałam tam w tym oktagonie. Ogólnie za dużo nie pamiętam z tej walki. Była i stójka, był i parter, i byłam ja z dołu, i ona była z dołu. Yy, w pierwszej rundzie zapięłam jej trójkąta. Pod koniec, nie wiem ile ja go trzymałam, z minutę czterdzieści sekund. Myślałam, że skończy się na tym trójkącie, ale nie odklepała. Jestem w szoku, bo dosyć mocno trzymałam tego trójkąta. Ale ogólnie yy, poczułam też w pierwszej rundzie, na początku rundy kilka kolan Oliwii.
Mhm.
Szczerze mówiąc, nie byłam na nie przygotowana. Do drugiej rundy już wyszłam też ze spokojną głową, minęła minuta, ochłonęłam troszkę po tej pierwszej rundzie. No i co? Troszkę było stójki, nie za dużo, nie pamiętam. Później próbowałam je ściągnąć na dół, to skontrolowałam, byłam obok niej, zadałam dwa ciosy i poszłam za plecy, jak zaczęła wstawać i zapięłam ręce i już poszło.
Nie udało się trójkątem, udało się zza pleców.
Tak, tak, dokładnie tak.
No a później tutaj zniknęłaś nam na dłuższy czas, fan klub liczny, ale to zawsze fajnie gdzieś wpaść w objęcia tych, którzy tu dla ciebie przyszli, no bo ty jesteś tutaj dla nich, oni są tutaj dla ciebie.
No, jak zobaczyłam moją mamę zapłakaną i babcię, to ja w ogóle sama się popłakałam. Popłakałam się jej w klatce po wygranej i jak wyszłam z klatki właśnie, jak zobaczyłam mamę i babcię całe we łzach. O matko boska, to emocje jeszcze bardziej mnie puściły i bardzo fajnie, bardzo.
No ale mama i babcia, tak jakby patrząc na twoją buzię, no jutro spokojnie zdjęcie gdzieś z rodzinnego obiadu w, w, w media społecznościowe będą, będzie mogło pójść bez całej masy filtrów.
Tak, no też tak myślę. Jak teraz się spojrzałam, jak poszłam po bluzę w lustrze, to
Zerknąć, jest, jest całkiem okej.
<laughs> no właśnie, to za dużych obrażeń nie mam na twarzy.
No. To co, jakie teraz plany?
Jakie plany? No, <clears throat> na pewno będziemy walczyć dalej. Od poniedziałku wracamy na salę i ciężko trenujemy. Tak. No, ja jestem strasznie zawziętą osobą, że dzisiaj jest sobota, jutro czas na odpoczynek i od poniedziałku znowu treningi.
Nie.
Taki mam plan, zobaczymy, co powie trener.
Słucham?
<laughs> Taki mam plan, zobaczymy, co trener powie.
Że? Nie no, możesz sobie dać trochę na luz, no wiesz, no można trochę zjeść dobrze, na przykład w niedzielę na pewno, u babci, u mamy.
No tak, to na pewno, ale ja trenowanie sprawia mi bardzo dużą radość. I nawet jak ja mam iść na salę, posiedzieć tako dwie, trzy, cztery godziny, to ja mogę tam spędzać całe dnie tak naprawdę.
To powiedz mi, ile dajesz sobie czasu, ty na ile się czujesz, żeby gdzieś sobie tutaj mówisz, no w poniedziałek wracasz, to odpoczynku nie masz za wiele, kilkanaście, kilkadziesiąt godzin powiedzmy, ale jakbyś tak miała formę następną startową zrobić, to ile sobie dajesz czasu, jaki termin by ci odpowiadał na następny pojedynek?
Szczerze nie wiem. Jak będzie jakaś propozycja, to na pewno z trenerami bierzemy od razu. Na wszystko się zgadzamy. Tak naprawdę.
Nic dodać, nic ująć. Dziękuję, Aniu, jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję ślicznie.
Kłaniam się.
Made it through the fire, how did I survive? Yeah, money, women, power, gotta feel alive. Talent don't expire, she can feel it through the night. It's a different sight, uh.